Eee, siema ludzie, Radon z tej strony. Dostałem link do jakiejś dziwnej gry. Widzę, że tu jest jakiś piękny dom. Kamera oczywiście na bogato. Machina tu stoi, o kurde. Dobra, mamy tutaj piec. I oczywiście kran X D. Kibel oczywiście też. E, o, przyda się później. Można wejść na górę tutaj. Okej. Mamy balkon, na który nie da się wyjść. O, X D. I mamy tutaj...